W świecie, w którym coraz częściej gubimy siebie, powstało miejsce inne niż wszystkie. Miejsce, które nie skupia się tylko na treningu, kaloriach czy wynikach. Miejsce, które patrzy na człowieka w całości, na jego duszę, ciało i umysł. To Tri-Holistic-Health, firma, która przywraca sens słowu zdrowie, bo zdrowie to nie tylko liczby, to również aktywność fizyczna, witalność duchowa i równowaga psychiczna. To harmonia pomiędzy energią ciała, spokojem umysłu i siłą ducha. To spokój, głęboki sen, oddech pełen życia, energia o poranku. To świadomość, że dbasz o siebie w taki sposób, jaki naprawdę działa dla ciebie. Ale zdrowie to także troska o wagę i prawidłowe ciśnienie, bo właśnie one są fundamentem dobrego samopoczucia i długowieczności. Nadwaga i wysokie ciśnienie to cisi wrogowie współczesnego człowieka. Prowadzą do chorób cywilizacyjnych, skracają życie, odbierają energię i radość. W Tri-Holistic-Health pomagamy przywrócić równowagę także w tych aspektach. Bez presji, bez pośpiechu, z pełnym zrozumieniem dla Twojego ciała. Tri-Holistic-Health powstało z potrzeby przywrócenia człowiekowi kontroli nad własnym życiem. W czasach, gdy ubezpieczenia zdrowotne w Stanach Zjednoczonych kosztują tysiące dolarów rocznie, a mimo to nie dają nam gwarancji opieki, zrozumieliśmy jedno. Prawdziwe zdrowie zaczyna się nie w klinice, lecz w naszej codzienności. W tym, co jemy, jak śpimy, jak oddychamy, jak myślimy i w tym, czy potrafimy znaleźć równowagę pomiędzy pracą, stresem, rodziną, a czasem dla siebie. Wielu z nas chodzi do lekarzy rodzinnych. To konieczne i absolutnie niezbędne. Lekarz jest filarem naszego bezpieczeństwa, ale w dzisiejszych czasach wizyty są coraz droższe i coraz krótsze. Lekarz rodzinny często nie ma czasu, by spojrzeć na nas kompleksowo. Zajmuje się objawem, a nie całym człowiekiem. Często wychodzimy z receptą, ale bez rozwiązania przyczyny, a im częściej chorujemy, tym więcej płacimy. Nie chodzimy do pracy, tracimy zdrowie, uciekają nam pieniądze i życie. Dlatego powstała firma taka jak Tri-Holistic-Health, by działać, zanim zaczniemy chorować, by wzmacniać organizm, psychikę i ducha, by zapobiegać zamiast gasić pożary. Inwestycja w zdrowie holistyczne to nie koszt, to zysk, to dłuższe, szczęśliwsze życie, lepsze relacje, spokój i radość. To uśmiech i siła, które dają oparcie rodzinie. To zdrowie, które się zwraca każdego dnia przez całe życie.
Tri-Holistic Health to nowe spojrzenie na dobrostan. Holistyczny, pełny, prawdziwy. To osobisty trener, który nie patrzy tylko na twoje ciało, ale widzi człowieka z jego emocjami, przeszłością, obawami i marzeniami. Twój trener będzie prowadził cię online, dopasowując program dokładnie do twojego życia, do wieku, wagi, ciśnienia, poziomu stresu, problemów ze snem, odżywianiem, a nawet sytuacji rodzinnej czy finansowej, bo każdy z nas jest inny. Nie ma uniwersalnych recept, nie ma cudownych diet ani szybkich rozwiązań. Są za to mądre kroki, dobrze dopasowane do tego, kim jesteś dzisiaj i dokąd chcesz dojść jutro. Wielu ludzi myśli, że trener personalny jest tylko dla sportowców, że potrzebna jest siła, wydolność i doświadczenie. To mit. W Tri-Holistic Health każdy może zacząć, niezależnie od wieku czy kondycji. Od nastolatków po osoby mające osiemdziesiąt lat i więcej. Nie liczy się, ile masz lat, liczy się, ile masz w sobie chęci do zmiany. Twój trener jest aktywnym sportowcem, który całe życie łączy pasję, dyscyplinę i pokorę. To człowiek, który przeszedł własną drogę od zwycięstw sportowych po dojrzałe zrozumienie, że prawdziwa siła nie rodzi się w mięśniach, lecz w umysłach i sercach. W młodości wygrywał zawody kolarskie Pucharu Polski w kolarstwie szosowym w kategorii juniorów młodszych, startował w maratonach pływackich i biegach ulicznych. Jest także zwycięzcą ogólnopolskich maratonów pływackich w kategorii ratowników B A F O P R. Startował również w Mistrzostwach Polski w kolarstwie przełajowym w kategorii juniorów młodszych. Dziś bierze udział w triatlonach w całych Stanach Zjednoczonych i z dumą nosi barwy U S A Triathlon Member. Posiada szereg kursów i kwalifikacji z zakresu dydaktyki, sportu, fitnessu, żywienia, zarządzania stresem i technik relaksacyjnych, zdobytych na platformach i uczelniach takich jak Coursera, Gateways to Opportunity, First Truder oraz Stanford University. To połączenie doświadczenia, wiedzy i pasji czyni jego podejście wyjątkowym, pełnym empatii, profesjonalizmu i skuteczności. Właścicielem i trenerem personalnym Tri-Holistic Health jest Polak. Projekt ten powstał z myślą o Polonii amerykańskiej, o ludziach, którzy przez lata ciężko pracowali, często kosztem zdrowia, snu i relacji. Dla tych, którzy zmagają się z problemami rodzinnymi, osobistymi, finansowymi i zdrowotnymi. Dla nich powstała przestrzeń, w której mogą wreszcie zatroszczyć się o siebie. Ale z oferty może skorzystać każdy, niezależnie od miejsca na świecie, bo zdrowie, równowaga i motywacja nie znają granic. Każdy z nas ma w sobie ogromny potencjał, ale często wystarczy, że ktoś poda rękę, zmotywuje, przypomni, że potrafisz. Człowiek ma taką naturę, że gdy ktoś go wspiera, gdy daje mu dobrą energię, efekty są genialne.
I właśnie taką energię daje Tri-Holistic Health. Motywujemy, inspirujemy, pomagamy Ci zobaczyć w sobie siłę, którą już masz. W naszym programie nie ma przymusu. Nie musisz biegać maratonów ani trenować codziennie. Chodzi o ruch dopasowany do Ciebie, umiarkowany, bezpieczny, prawdziwy. Czasem to spacer, czasem kilka ćwiczeń tlenowych, czasem medytacja. Siłownia nie jest jedynym kluczem do zdrowia. Kluczem jest równowaga i świadomość. W Tri-Holistic Health korzystamy z najnowszych osiągnięć technologii i nauki. Aplikacja, z której korzystasz, jest prosta w obsłudze, a jednocześnie nowoczesna i całkowicie bezpłatna. Posiada wiele funkcji i możliwości, dzięki którym w łatwy sposób możesz śledzić swój postęp, obserwować zmiany i lepiej rozumieć własne ciało. Darmowa aplikacja łączy się z Twoim telefonem, śledzi sen, ciśnienie, tętno, temperaturę, wagę i poziom stresu. Dzięki temu widzimy realne postępy, bo prawdziwa motywacja rodzi się z efektów, nie z presji. Co trzy miesiące spotkasz się online z doktorem Kają Pulik, absolwentką Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego oraz Liceum imienia Stefana Batorego, z Łukaszem Jaśkiewiczem, absolwentem A W F Gdańsk, dyplomowanym dietetykiem, oraz skorzystasz z zaplecza wiedzy i doświadczenia warszawskiej firmy Strefa Mocy Joanny Landskammer, która stanowi dla Tri-Holistic Health platformę konsultacyjną i doradczą w zakresie promocji zdrowia, profilaktyki i nowoczesnych metod wspierania dobrostanu. Tu nikt nie jest sam, tu każdy jest częścią rodziny. Za jedynie dwadzieścia dziewięć dolarów dziewięćdziesiąt dziewięć centów miesięcznie otrzymujesz pełne, wielopoziomowe wsparcie. Pierwszy miesiąc całkowicie za darmo, bez ryzyka, z szansą na zmiany. Tri-Holistic Health to coś więcej niż firma, to filozofia życia, to społeczność ludzi, którzy chcą żyć świadomie, w harmonii z ciałem, duchem i umysłem. To nowoczesność połączona z mądrością doświadczenia. To spokój połączony z energią działania. To odwaga w mierzeniu się z codziennością. Bo zbyt wiele osób, bliskich, przyjaciół, ludzi, których kochasz, oczekuje, że będziesz żyć długo, zdrowo i z uśmiechem. Zbyt wielu liczy na Twoją siłę, obecność i witalność, byś mógł lekceważąco podejść do swojego ciała, ducha i umysłu. To właśnie longevity, filozofia długiego, pełnego życia, jest jednym z filarów, na których Tri-Holistic Health buduje swoją misję. Bo zdrowie i długowieczność to nie przypadek, to wybór, to postawa, to styl życia. Tri-Holistic Health, dusza, ciało, umysł, jedność, równowaga, zdrowie. Bo Twoje życie ma znaczenie, a my pomożemy Ci je zrozumieć, uspokoić i pokochać na nowo. Zadzwoń już dziś. siedem siedem trzy trzy osiem trzy trzy dziewięć trzy cztery.
Hallo Sharon, Hanno Shlek Lodeveion, Flevon, Flevon, Mai.